Siemaneczko, witam Was w nowym odcinku, w którym zajmiemy się dopuszczaniem Pterinochilus murinus. Ładne pająki z Afryki, zobaczymy jak to pójdzie, czy samica będzie chętna, czy samiec będzie sprawny. Wszystko okaże się za chwilę. Trzymajcie kciuki, a już nie przedłużam i lecimy z intro. Jak widzieliście, jest nowe intro, dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba bardziej, czy Wam się podoba mniej niż to poprzednie. A teraz przechodzimy już do tematu. Jak widzicie, pojemnik z samcem terrarium samicy jest już włożone do większego terrarium. Samiec już chodzi, ale zmierza nie w tą stronę, w którą powinien niestety. Obydwa pająki są w jeszcze większym terrarium z tego względu, że nie mogłem jakby na bieżąco obserwować całej kopulacji, a nie chciałem, żeby podczas mojej nieobecności samiec gdzieś powędrował po pokoju. O, już sobie idzie, tylko że w zupełnie złym kierunku. Dobra, wrócił na właściwe tory, wszedł do terrarium samicy. Zanim pająki się odnajdą, to może jeszcze kilka takich informacji technicznych. Samica przed kopulacją była bardzo mocno nakarmiona, zjadła naprawdę dużo karaczanów tureckich. Samiec też trochę podjadł, no ale to już wiadomo, o wiele mniej. Jeśli chodzi o wiek, to samiec ma trzy tygodnie, wcześniej jeszcze nie był sprawdzany, u mnie ma swój pierwszy raz. Miejmy nadzieję, że będzie wiedział, co ma robić. A samica wyliniała jakiś miesiąc przed kopulacją, także też jest w miarę świeża. O, widzimy już pierwsze drgania samca. Wyczuł samicę. I powolutku, powolutku zmierza w kierunku gniazda. I cały czas sygnalizuje swoją obecność. Samiec już idzie coraz pewniej. Jest naprawdę bardzo blisko samicy. Wy niestety z tego ujęcia no, nie zobaczycie wszystkiego, ale ja miałem wgląd jeszcze od boku terrarium, także widziałem troszkę więcej. Zaraz samica powinna nam się pojawić.
W międzyczasie, gdy samiec zaleca się do samicy, możecie zaobserwować, jakie ładne gniazdo zbudowała sobie samiczka. Dość sporo pajęczyny, tam po środku ma porobione tunele, troszkę podkopała też w torfie. Bardzo fajnie się to prezentuje. Choć niestety druga strona medalu jest taka, że Pterinochilus murinus wbudowywuje właśnie kokony w swoje gniazdo, więc jeżeli koniec końców do tej kopulacji dojdzie, będzie ona udana i uda się uzyskać kokon, no to będę musiał jej to gniazdo niestety zniszczyć, ale nie uprzedzajmy faktów. Na początek dopuszczanie. Samiec czeka. Zdecydowanie nie chce wchodzić do tunelu samicy. Właściwie wcale mu się nie dziwię, bo jeżeli ona zaatakuje go w tunelu, no to już nie ma w ogóle miejsca na ucieczkę. W tym momencie pająki są już całkiem blisko siebie. Tak właśnie jak już wcześniej wspominałem, od boku terrarium mogłem zauważyć, że samica już jest prawie na wylocie z tunelu, ale jednak niezbyt chętnie chce wychodzić. Coś mi się wydaje, że ten materiał będzie dosyć długi. No ale chcę Wam pokazać jak najbardziej prawdziwie, jak wygląda właśnie dopuszczanie ptaszników, że to nie zawsze jest taka szybka akcja, że samiec wchodzi, wychodzi dwie minuty i po robocie. Czasami trzeba poczekać, one muszą się do siebie powiedzmy pozalecać. Zobaczę w montażu, jak to wyjdzie, a jak wyjdzie za długo, a komuś nie będzie się chciało czekać, no to zawsze może sobie przeklikać trochę do przodu. Samiec znowu zaczyna drgać. Cały czas próbuję tutaj tą samicę wyciągnąć z jej gniazda.
Oj, pokazuje nam się samica. Długo kazała na siebie czekać. O, trochę za szybko wyszła, samiec się przestraszył. Ale stuka nadal. Samica mu odstukuje. O, i mamy pierwsze podejście. O, samicy się coś nie spodobało. Przegoniła samca, ale stukają do siebie dalej. Także jeszcze jest nadzieja. Jak widzimy, ten romans rozpoczyna się dość burzliwie. Ale samiec twardo podchodzi jeszcze raz. Teraz próbuje ją jeszcze bardziej wyciągnąć z jej gniazda. Tutaj zachęca ją, żeby wyszła jeszcze trochę wyżej.
O, i widzimy, samica chowa się do gniazda, chyba się jej znudziło. Ale samiec stuka dalej, dalej próbuje ją wyciągnąć. Pokazuje, że jednak chce, ale bardziej na jego warunkach niż na jej. Samiec cały czas próbuje.
Dalej, samico, wychodź, spodobałaś się samcowi, widzisz, jak o ciebie tutaj zabiega. Daj mu to, czego chce. O, samica wychodzi. Powolutku, małymi kroczkami. Samiec twardo próbuje postawić na swoim i chce, żeby samica do niego wyszła. I chyba, chyba mu się to uda. Czyżby mieli pierwsze podejście? Tak, samiec podnosi samicę. I mamy pierwsze podejście. W końcu mu się udało. Samica na razie bez agresji. O, zaczyna tupać dalej, drgać. Uhuhu, ona chce więcej. Dalej, samcu, masz siły na powtórkę z rozrywki?
Być może w tym momencie dobrym pomysłem byłoby wyjąć samca, ale widzicie, poczekałem, nie wyjmowałem. No i mamy drugie podejście. No i możecie zauważyć różnicę wielkości samca a samicy. Samica nadal bez agresji. Uniesiona, jakby czekała. I znowu zaczyna stukać. Samiec przy pracy po raz trzeci. Teraz jakby przykłada się bardziej. Może to wystarczy, żeby zaspokoić samicę. O. I tak właśnie kończy się przygoda samca i to dopuszczanie. Głos dogrywam wam już później, bo tak jak mówiłem, no są w terrarium jeszcze większym, bo nie mogłem być przez cały czas jakby przy kopulacji. No i gdy na moment wyszedłem, to samica postanowiła samca skonsumować. No niestety w przyrodzie takie rzeczy się zdarzają. Tutaj samiec jeszcze trochę podryguje, ale To już raczej, raczej jest jego koniec. Jak widzimy teraz samica niesie w chelicerach swojego kochanka, a zostanie on skonsumowany. Teraz się ktoś może znaleźć i powiedzieć, było trzeba uważać, było trzeba pilnować, rozdzielić samca od samicy w odpowiednim momencie. No ale tak naprawdę to ona go trachła zaraz po kopulacji, a nawet jeszcze w sumie w trakcie, także i tak miałbym bardzo mało czasu na reakcję. A szkoda samca, ale może jego poświęcenie zaowocuje jakimś kokonem. Miejmy nadzieję, że tak będzie, bo o to właśnie chodzi. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. No, kopulacja myślę, że udana. Coś z tego będzie, niestety no, samiec poległ, ale taki los samców. Jeśli się Wam podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, możecie też zasubskrybować kanał. Zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie możecie wyrazić swoją opinię lub zadać jakieś pytanie. Jeśli będę umiał, to chętnie Wam odpowiem. Ja tymczasem się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem.